Katarzyna Żak, pięćdziesiąt sześć lat. Apeluje o pomoc. Łzy same płyną. Choć nie lubi chwalić się tym, co robi w Chojnicach, na Pomorzu wiedzą doskonale, ile czasu poświęca innym. Katarzyna Żak odwiedza chore dzieci w szpitalach, czyta im książki, a kilka lat temu zaangażowała się w budowę hospicjum dla osób starszych. Dla dzieci łatwiej jest pozyskać jakieś fundusze, ale dla starszych już nie, tłumaczy rewii aktorka. A przecież jesteśmy starzejącym się społeczeństwem. Wszyscy kiedyś będziemy potrzebować pomocy, aby pięknie i godnie odejść z tego świata. Dzięki takim miejscom, jak hospicja, możemy złagodzić ludzkie cierpienie. Ubolewa żona Cezarego. Kiedy poproszono ją o pomoc w budowie, na początku się przeraziła. Ale dała się przekonać, aby swoją rozpoznawalność przekuć na coś dobrego. W ten sposób związała się z Chojnicami. Cały czas monitorowała prace budowlane i choć z Warszawy w te i z powrotem musiała często pokonać aż siedemset kilometrów, to bywała w tym mieście tak często, jak tylko mogła. Na początku pomysłodawczynie, dwie miejscowe lekarki, pokazały mi dziurę w ziemi, powiedziała Katarzyna w wywiadzie w D D T V N przed paroma tygodniami. Dzisiaj stoi już trzykondygnacyjny budynek na czterdzieści łóżek. Właśnie kładzione są tynki. Na miejscu i w terenie pracuje rzesza wolontariuszy.